Zapraszam do oglądania czwartego vlogmasa. <laughs> Widzowie, okej, to teraz już otwieramy. Wiem, że nie jestem przygotowana, że będziemy robić pierniczki. Otwieram tak na szybko okienka w kalendarzu. Na razie mój ulubiony z mlecznymi czekoladkami. Czyli Ewedela. Pyk, wow. Ciekawe, czy mam na to okienko otworzyć. Wow. Otworzyłem! Oh my god. Otworzyłem to okienko, matko. Boska. Nikomu się nie przyznajemy. Czy dzisiaj czwarte okienko, którego chyba już nie ma? Zostaliśmy oszukani. O, jest. Czwóreczka. Tutaj. O, tutaj otwieram. Szybciej już otwieram, no nie? Znowu gwiazdeczka. No. Ale mnie, że truskawka tam jest. Ja widzę, że Ola wczoraj otworzył 24 okienko. No nie zostało 23. 21. Muszę początek vlogmasa jest taki śmieszny. Szukam czwóreczki. Była gdzieś tutaj. Tu dwójka. Jest. Znaczy, o tutaj. Koło Chase'a. Koło tutaj, gdzie jest Chase. O. No dobra, na choince bardziej. Ach, ach, ach. O. No kołowa. Powiedzcie, co to jest? Jest sushi manga w sobotę w Danii. Nie wiem. Jakiś ludzi, bo ma oczy. <laughs> Dwa oczy na ręce.
Do następnego ujęcia. A my będziemy robić pierniczki. Jeszcze nie będziemy dekorować, bo jutro może będziemy lub we wtorek. Będziemy do następnego ujęcia. Wiecie, co ona tutaj zrobił? Teraz się wywalę. Jeszcze tu moje pianino zepsute. Okej, ja już idę. Wiecie? Jeszcze Law tutaj zalał. Wiecie co, widzowie? Zaraz będziemy robić pierniczki. I wpadajcie na nowy kanał xidrox 2.
Pa, do Lego!
A aby jakby zobaczyliście jakość filmików ostatnio, to weszłam na inną wersję nagrywania filmików, tak?
Tak.
No. Mały Jan.
Tak, mamy se.
Zobacz, ona zasnął chyba. A nie śpi, a śpi i rusza nogą.
A, co to jest?
Kamera!
Co to mela, co to mela?
Chyba już idziemy robić pierniczki chyba, wiecie? O, przepraszam. Zrobiliśmy pierwsze ciasto piernik. Nagrywam z jednej deski. W naszym łóżku. Fajnie. <laughs> Może robili kiedyś takie Q&A. Zadawajcie pod jaką społecznością pytania, ok? Telefon, o nie, został obrócony ekran. Źle to nagrałem. Ale ten vlogmas jest chyba nudny, no Jezus. Trzeba wam to nagrać, jak robimy pierniczki, może sami z Olaf. Wiecie co, widzowie? Zostawiacie sobie lajki. Wiecie. Bo jak będzie 30 subów, to założę sobie Insta. Mówiłem wam ostatnio, ale chyba zapomnieliście o tym. To zostawiajcie subiczki. Dużo was jest bardzo, aż 5000, to zostawiajcie subiczki tam na dole, wiecie gdzie. Jest na razie biały przycisk, ale będzie szary, to znaczy, że już nie subujecie, albo czarny. To tak YouTube zmienił się teraz. <laughs> No, lepiej to wygląda, no nie? <laughs> Zaraz dni Mikołajki. Już robiliśmy pierniczki. Tak. Przepraszam. Robiliśmy pierniczki. Wkleję wam tutaj zdjęcie, widzicie? Fajne, no nie?
No bardzo fajne. Podobają mi się. Ja je sam robiłem. Z Olafem. Ona był maruda. <laughs> Wiecie, to chyba dlaczego głupio powiedziałam cieszycie. Do następnego ujęcia. I jest dopiero 10:01. Zobaczcie, jest 17 i już jest ciemno i mam takie fajne lampeczki, no nie?
No to moje!
No dobra, moje pokażę. Olaf tutaj robił bajzel, masakra, no nie? A będziemy sprzątać.
Tak.
O, na przykład takie czerwone. To są tylko skarpety.
Tak, ja też mam dużo.
Śmiem wam obiekt, żebyście lepiej patrzyli, żebyście lepiej widzieli. To jest bałwanek. A tu! A tutaj choinka.
Tak.
Przepraszam was. To jest pingwiny, a to jest bałwan. A Olaf się wywalił.
A, noga!
Się je zapala za pomocą tego, są na baterię, jednorazówki, jak słyszałem. O, a to jest śnieg. A w jeszcze to się świeci. <laughs> Okej, zobaczcie, tu moja przytulanka Pepa, no wiem, że to przytulanka dla dziewczyn, ale zobaczcie, Olaf szajbuje tam i zobaczcie, u mnie też się takie łączy, i są też na baterię też jednorazówki. O, pokażę wam inaczej. Okej, jednak nie pokażę, ale zobaczcie, jak fajnie to wygląda. No, oczywiście muszę zapalić.
Tu robi dole.
Zastanawiam się, te lampki chyba spalą. Ale tak będziemy ciągle włączać i włączać, no nie?
Moje tu tasko jest.
No. W ogóle zobacz. <coughs> Przepraszam, w ogóle zobaczcie, jak ciemno jest. Zobaczcie, co Olaf wczoraj zrobił. Otworzył okienko!
Tak, i ja zadłem tę radę.
No to wiecie, jaka będzie czekolada. Tak chyba gwiazdeczko. O, jeszcze 15 okienko otworzy i zjadł. Nie no.
Sorry.
A jak jeszcze okienko otworzył? Dlaczego Olaf tego nie otworzyłeś? A, otworzył.
Tu nie ma. Tu.
Gdzie jeszcze Olaf otworzył? Nie jedz tego.
No w porządku.
Co ty zrobiłeś? Ej, zobaczcie kwiatek. No, jaki odkryłem sekrety kalendarza. Olaf! Olaf rzucił lampę!
To jest...
Wczoraj miała prawie zwarcia, Olaf dzisiaj, ojej.
To. O ty, klasa sobie.
To Olaf Okej, pokażę już wam ten sekret.
O ty.
Świat według komedii? Okej, można to otworzyć, no.
Tak, ja
O, urwa. Zaprezentuję wam. Widzicie, no teraz tam. Widzicie? Tak będzie tam wyglądać w środku. O nie!
A, telefon mi tam spadł, widzowie. A ona trochę otworzył mi okienko 24 też.
Tak, ja zadłem.
O nie, zobaczymy, co tam jest, ale nic się nie budzi. Czy w ogóle widać mnie tutaj?
A,
<laughs> Czy widać mnie w ogóle tutaj? O! Wyleciało. Chyba coś mi tu wyleciało. A ja jakby to nie oglądam meczu.
Tak, mama te.
A się huśtam na stole. O! O, Olaf, zejdź! Zejdź!
Też mogę zostać.
Z rodziny Xidroxów. No dobra, zakończymy vlog, bo wiecie to pa! Taki długi dzisiaj był, no nie?